Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszne domowe kajzerki. Bardzo prosty przepis na to tradycyjne domowe pieczywo. Z takiego przysmaku na pewno rodzina się ucieszy. Zapraszam Was na filmik. Potrzebne składniki to 300 ml letniej wody, 15 g świeżych drożdży, 500 g mąki, 25 ml oleju rzepakowego, jedno żółtko, płaska łyżeczka cukru oraz płaska łyżeczka soli. Potrzebna będzie również dodatkowa ilość mąki do podsypania ciasta na stolnicy. Do miski miksera wrzucam wszystkie składniki. Zaczynam od wody. Do letniej wody wrzucam drożdże. Dodam cukier. Całość można odrobinę wymieszać. Następnie dodaję mąkę. Dodam żółtko, sól i na sam koniec olej. Następnie ciasto dobrze wymieszam mikserem. Do tego celu używam nasadki w kształcie haka. Ciasto w ten sposób miksować będę 10 minut. Oczywiście jak najbardziej możecie wyrobić je ręcznie. Kiedy ciasto zaczyna odchodzić od ścianek miski, jest ono gotowe. Ciasto zgarniam do środka. Ono jest jeszcze takie trochę lepiące, takie ma być. Dobrze wyrobione, gładkie, ale jeszcze się trochę lepi. Przy dalszym robieniu ciasta oczywiście będziemy podsypywać je jeszcze mąką, więc się tym nie przejmujcie. Posypię je teraz z wierzchu mąką. Miskę przykryję czystą ściereczką i zostawiam w ciepłym miejscu na 20 minut. Ok, po 20 minutach ściągam ściereczkę i ciasto wykładam na stolnicę.
Chwilkę je zagniotę. Uformuję z niego taki wałek i podzielę na 8 w miarę równych części. Ok, ja swoje ciasto podzieliłam na 9 części, ono miało tak 900 gramów wagi. Podzieliłam je na 9 tak około 100-gramowych bułeczek. Teraz na stolnicy wysypię trochę mąki i każdy kawałek ciasta uformuję teraz bułeczkę. Jeżeli chcecie, żeby wasze kajzerki były mniejsze, możecie podzielić je na więcej części. Każdą kuleczkę obtoczę teraz w mące i odkładam na bok. Postępuję tak ze wszystkimi kawałkami ciasta. Obtaczam w mące i odkładam na bok. I tak przygotowane bułeczki przykrywam ponownie ściereczką i zostawiam na 15 minut do wyrośnięcia. I tak po 15 minutach moje bułeczki wyrosły, ściągam ściereczkę. Ściereczkę ułożyłam teraz na blacie, na nią będę wykładać uformowane bułki. I tak zabieram się do formowania moich bułek. Bułeczkę spłaszczam. Można obsypać sobie dłoń mąką. I zaczynam formować ten charakterystyczny kształt kajzerek. Kciuk układam na brzegu bułki i zawijam brzeg bułeczki do środka. Takim ruchem karate odcinam w tym miejscu ciasto i ponownie zawijam brzeg do środka.
Robię tak 4 razy. Ponownie zawijam, odcinam, zawijam brzeg, odcinam, zawijam ciasto do środka i dobrze je spłaszczę. W ten sposób powstała mi kajzerka. I tak przygotowaną bułeczkę układam teraz na ściereczce moim wzorem do dołu. Robię tak ze wszystkimi kajzerkami. I tak przygotowane bułeczki przykryję teraz ściereczką i odstawiam na pół godziny do ponownego wyrośnięcia. W tym czasie nagrzewam sobie piekarnik do temperatury 200 stopni Celsjusza. Po pół godzinie moje wyrośnięte kajzerki przekładam na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Oczywiście odwracam je wzorem do góry. I kajzerki piec teraz będę w temperaturze 200 stopni Celsjusza przez około 15-20 minut. Czas pieczenia oczywiście zależy od waszego piekarnika. Wiadomo, każdy piekarnik piecze inaczej. Jeszcze przed włożeniem do piekarnika moje bułeczki spryskuję zwykłą wodą. Ok, i widzimy się po upieczeniu bułek. Upieczone bułeczki studzę na kratce. One mają upiec się tak na złoty kolor. Wystudzę je teraz dobrze i pokażę Wam, jak wyglądają w środku. Oczywiście pokażę Wam, jak bułka wygląda w środku.
Pyszna i puszysta. Będzie wspaniale smakować z Waszymi ulubionymi dodatkami. Serem, szynką czy tylko z dżemem. Bardzo Wam ten przepis polecam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa!